Agnieszka Kaczorowska zwolniła nianię i znów zajmuje się córkami. Co się stało? Był rygorystyczny casting, kilka kandydatek, i w końcu zapadła decyzja o współpracy. Agnieszka Kaczorowska dwa miesiące temu zatrudniła profesjonalną nianię, która miała jej pomagać przy wychowywaniu dwóch córeczek. Teraz w jej domu nie ma już opiekunki i aktorka sama chce zajmować się swymi pociechami. Dlaczego zwolniła pomoc i co się stało? Agnieszka Kaczorowska, czyli słynna Bożenka z Klanu i ognista tancerka z parkietu Tańca z Gwiazdami, jest mamą od trzech lat. Ze związku z tancerzem Maciejem Pelą w dwa tysiące dziewiętnastym roku na świat przyszła Emilka, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku urodziła się Gabrysia. Małżeństwo i stworzenie rodziny stało się dla aktorki najważniejsze. Zrezygnowała z nowych projektów, zawiesiła role, które grała, i otwarcie przyznała, że kilka najbliższych lat chce poświęcić córkom. To mi daje szczęście, bycie mamą to nie tylko nazwa, ale czas, który poświęcamy rodzinie, dziecku. Miałam taki moment, że dużo mnie nie było i miałam momenty, że wracałam ze łzami w oczach. Powiedziałam sobie, że stop, bo ten czas nie wróci, mówiła w jednym z wywiadów. I przyznawała, że nie myśli o niani, bo przy pociechach pomaga jej mama, której bezgranicznie ufa. Od razu wiedzieli, że są dla siebie, po pierwszym tygodniu rozmawialiśmy o dzieciach. Historia miłości Agnieszki Kaczorowskiej i Maciej Peli. Gdy starsza córka Emilka poszła do przedszkola, Agnieszka Kaczorowska zmieniła jednak zdanie i postanowiła skorzystać z pomocy. Do sprawy podeszła bardzo profesjonalnie i nie chciała zdawać się na przypadek. Celebrytka zrobiła więc casting niczym do filmowej roli i z czterech zawodowych opiekunek wybrała tę jedyną. Na początku Agnieszka zapewniała, że trafiła na ideał i jest szczęśliwa. Po kilku tygodniach zmieniła jednak zdanie. Co takiego się stało? Okazuje się, że powodem rozstania z opiekunką wcale nie była jakaś afera, czy wpadka niani. Agnieszka przyznała, że nadzwyczajniej w świecie nie była w stanie znieść myśli, że obca osoba może kształtować jej córeczki i mieć wpływ na ich wychowanie. Choć pomoc niani z pewnością była wygodna i gwarantowała jej więcej czasu, aktorka ostatecznie podjęła decyzję o jej zwolnieniu. Już zrezygnowaliśmy z tego pomysłu. To trwało dwa miesiące. Początek to była taka zajawka, wow. Jak ja nie muszę się niczym stresować. Bardzo to było uwalniające i fantastyczne uczucie. Ale szybko się skończyło. Wyszła chęć naszej kontroli wszystkiego, co się dzieje. Niepokoju, powiedziała Plejadzie, myślę, że nie jesteśmy do końca gotowi na to, dodała Kaczorowska. A Z.
Agnieszka Kaczorowska angażuje córki w reklamy na Instagramie. Dlaczego to robi? One zaczynają zarabiać na swoją przyszłość.